Dzień dobry, dr Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy. Dziś parę słów o Nowej Ty. To specjalny kurs, który proponuje Nowa Ty na wiosnę. Tak jak w przyrodzie wszystko się zmienia, nie możemy zatrzymać zimy, chyba nawet nie chcemy. Potrzebujemy także zmiany w sobie, bo ona się i tak dzieje, niezależnie od tego, co się w życiu wydarza. Potrzebujemy mieć wpływ na to, co zrobimy z naszym życiem, a więc nowa ty. Tak jak zakwita wszystko na wiosnę, tak zakwitnij i ty wszystkimi swoimi potencjałami, które masz w sobie i które czekają tylko na odkrycie, ponieważ dzięki temu możesz wzrastać, dzięki temu możesz zakwitać, ale zakwitać wewnętrznie, nie tylko zewnętrznie. Tego Ci życzę i zachęcam do tego właśnie nowego kursu Nowa Ty. Dziękuję bardzo za uwagę. Dr Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy.